Dzień dobry Państwu! Nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj zapraszam Państwa na recenzję kolejnej nowości. Ostatnio mi się tych nowości nazbierało. Byłam taka szczęśliwa, jak dorwałam ten swój, słuchajcie, stoliczek z nowościami. Testowałam, testowałam, sprawdzałam. Niesamowicie rozanielona wręcz, bo uwielbiam nowe zapachy. A teraz już opowiadam o trzecim, który niestety nie zawiódł. I tak pierwsza myśl, która do mnie przyszła, czy tak właśnie teraz będą wyglądały testy perfum mainstreamowych. Oby nie, kochani, oby nie. Mam jeszcze dwa zapachy do testów i zostawiłam sobie takie najważniejsze, najfajniejsze, najciekawsze na koniec, więc wydaje mi się, że jednak ta kontrola i ten balans będzie zachowany. No ale dzisiaj mowa o Gucci. O Gucci Flora Gorgeous Magnolia. Jak wiecie, jak mnie znacie, jak oglądacie, jak tam czasem wpadacie do mnie na kanał, to pewnie zdajecie sobie z tego sprawę, że ja magnolię bardzo, bardzo lubię. Bardzo lubię. I moja najpiękniejsza magnolia, tutaj magnolia od Bulgarii, Splendida Sensual, magnolia, która naprawdę przepięknie brzmi i ona brzmi tak naturalnie, mimo tego, że jest słodka, mimo tego, że tam jest dużo białych kwiatów, a wiecie, ja z białymi kwiatami tak niekoniecznie, to ona brzmi rzeczywiście przepięknie. Ta magnolia jest bardzo delikatna, bardzo subtelna. Jest tutaj doprawiona akordem słodkiej, trochę zmrożonej, naprawdę zmrożonej jeżyny. I wiecie co, mimo tego, że ja ten zapach psiknęłam sobie tak około 2-3 godzin temu, ja go tutaj już nie wyczuwam. Sobie psiknę jeszcze raz. Chciałabym, żebyście wypoznały ten zapach, jak zwykle. Jednak jedna opinia to tylko tyle, tak? A żeby poznać zapach, to jednak trzeba poznać kilka opinii, żeby sobie móc tak jakby uogólnić i wyobrazić ten zapach według nas samych. I co ja tutaj czuję? Od razu powiem Wam szczerze, że ten początek jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawy i taki zachłanny i taki od razu stawiający zapach na wyższych, wyższych poziomach. Jeżeli chodzi o doznania tak wstępne, to kokos i ta nuta jeżyny, mrożonej jeżyny jest na tyle naturalnie wybrzmiewająca, że chcę ten zapach się wąchać dłużej i dłużej. Potem w teorii są białe kwiaty, jest jaśmin, jest również szałwia muszkatołowa, jest również akord oczywiście magnolii i w bazie znajdzie się bodajże paczula, znajdzie się piżmo. Tak naprawdę, wiecie, czytając nuty możemy sobie wizualizować, że zapach będzie subtelniejszy aniżeli klasyczna flora, będzie bardziej słodki, bardziej owocowy, bardziej syropowaty, no bo mamy w otwarciu owoc. I pewnie wyobrazimy sobie również, że będzie miał jakiś zadzior w bazie, no bo ta paczula potrafić musi tam gdzieś zabrzmieć.
Może ten zadzior jest taki trochę zielony akord i dla mnie ten akord jest chyba trochę jednak przesadzony, bo tak trochę tą kompozycję jakby zniekształca. Gdyby go nie było, byłoby bardziej kremowo, byłoby bardziej balsamicznie, miękko, przytulnie. Białe kwiaty z magnolią grałyby fantastyczną serenadę, jeszcze otoczone delikatnym akordem również kokosa, mleczka kokosowego. Mogłoby być bardzo ciekawie. Kokos już powoli znika, już gdzieś tam powoli się w głębie tego zapachu gdzieś tam chowa. Natomiast na wierzch wychodzą nuty białych kwiatów, ale magnolia nie jest tutaj czytelna. Jeżeli znacie i już poznaliście magnolię właśnie z Bułgarii, to na pewno będziecie już mogli wycenić, ocenić, jak magnolia potrafi pięknie, naturalnie wybrzmieć. Mimo tego, że tutaj jest dość dużo innych białych kwiatów, to magnolia gdzieś tam charakterystyczne nuty pokazuje. Tutaj, mimo tego, że w nazwie jest magnolia, nie pokazuje tych charakterystycznych nut. Więc jak dla mnie zapach nie odbije się jakąś fantastyczną sprzedażą, nie będzie hitem, nie będzie się podobał. Jeżeli chodzi o różową florę, był to zapach niesamowicie sprzedażowy, on nie wybrzmiewał tak pudrowo i tak zielono, tak? Te białe kwiaty nie były podane zielono, o. Tam była piękna różowatość, taka świeżość, taka przestrzenność, kobiecość, delikatność, subtelność. I takie zapachy my kobiety lubimy na co dzień, żeby nie przeszkadzać innym. Bardzo często takie zapachy są często wybierane właśnie na prezent, bo one są po prostu grzeczne, są ułożone, są zbalansowane, nic tam nie krzyczy i nie prosi o uwagę. Tutaj będzie trochę jednak kłótni gdzieś tam w zakamarkach i ta zieloność się będzie tutaj prosiła o atencję. Nie wiem, czy ten zapach jest łatwy. Według mnie nie. Na pewno nie jest to zapach, który ma ogromną projekcję, więc nie będę Was tutaj straszyć i przekonywać, żebyście uważały na to, że będzie Wam ten zapach przeszkadzał, bo on nie będzie absolutnie przeszkadzał. Ta esencja z paczuli pewnie gdzieś tam zniknie i pewnie jak będziecie miały ochotę go dłużej nosić, to już go po prostu nie będziecie czuły. Tak jak ja Wam przed chwilą powiedziałam, że noszę na ręku i ja już nie czułam, musiałam sobie dopsikać. Ale teraz wąchając ten zapach, mogę Wam powiedzieć, jakie mam doznania na teraz. <laughs> Więc na teraz jest dość, dość tak chropowato, ostro, troszkę właśnie wręcz bym powiedziała zielono i tak Tak trochę lawendowo nawet wybrzmiewająco. Się zastanawiałam, czy nie mówi tego słowa lawendowo, no bo lawenda już ma swoje inne nuty, ale ta chropowatość jest taka właśnie gęsta. A, jeszcze bym chciała tutaj jeden przymiotnik dodać, który zdecydowanie pomoże wyobrazić sobie, jak ten zapach potrafi pachnieć. Prawdziwe takie mydlane, aldehydowe wręcz nuty gdzieś tam się pod spodem schowały, więc jak boicie się takich aldehydowo wybrzmiewających mydlanych nut, to nawet nie próbujcie. Jeżeli nie boicie się, testujcie, sprawdzajcie i koniecznie napiszcie w komentarzu, czy warto ten zapach sprawdzić. Dziękuję Wam pięknie, jak zwykle. Do usłyszenia w kolejnej recenzji i pozdrawiam najserdeczniej. Pa, pa.